Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się obecnie największemu miastu na świecie. Zapraszam! Określenie największego miasta na świecie wcale nie jest takie łatwe, ponieważ wielkość miasta można mierzyć na wiele sposobów. Dodatkowo musimy wziąć pod uwagę, dokąd miasto sięga, czyli czy mieszkańców liczymy w obszarze administracyjnym, metropolitarnym, czy w całym terenie zurbanizowanym. Kolejnym czynnikiem jest fakt, iż w większości dużych miast występują tak zwane slumsy, gdzie rachuba liczby mieszkańców jest bardzo utrudniona. W takim wypadku przyjmuje się, że Tokio jest największym miastem liczonym pod względem terenów zurbanizowanych, czyli takich, gdzie granice miasta są wyznaczone przez różnie pojmowaną gęstość, jak i pod względem obszarów metropolitarnych, czyli takich, gdzie to zachowania ludzi świadczą o wielkości miasta, na przykład to, gdzie dojeżdżają do pracy. Jednak przejdźmy do samego Tokio. Liczba ludności w obszarze metropolitarnym wynosi około trzydzieści jeden milionów siedemset czternaście tysięcy. Na całym terenie zurbanizowanym trzydzieści siedem milionów dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy, a w samym mieście właściwym, czyli wyznaczonym administracyjnie, mieszka zaledwie trzynaście i pół miliona ludzi. Gęstość zaludnienia wynosi tam ponad sześć tysięcy osób na kilometr kwadratowy, a powierzchnia miasta właściwego wynosi dwa tysiące sto osiemdziesiąt osiem kilometrów kwadratowych. Dla porównania powierzchnia Warszawy to pięćset siedemnaście kilometrów kwadratowych. Tokio to miasto, w którym maksymalnie wykorzystuje się dostępny obszar, dlatego od tysiąc sześćset trzeciego roku nieustannie osusza się tereny Zatoki Tokijskiej. Proces ten jest jednym z głównych kierunków rozwoju przestrzennego miasta. Już przed pierwszą wojną światową zabudowano rejon sztucznych wysp. Innym kierunkiem ewolucji miasta jest ciągła intensyfikacja wykorzystania terenu. W skrócie, najniższe budynki wyburza się i zastępuje coraz wyższymi. Tokio jest bardzo zanieczyszczonym miastem, ale władze walczą z tym. W ostatnich latach podjęto wiele inicjatyw na rzecz ochrony środowiska. Na przykład, zgodnie z uregulowaniami, przynajmniej dwadzieścia procent powierzchni nowych, dużych komercyjnych projektów budowlanych powinna zajmować zieleń, a na tokijskich dachach mnożą się panele słoneczne. Aby promować wykorzystanie takiego źródła energii, lokalne władze oferują właścicielom domów dotacje w wysokości stu tysięcy jenów, czyli około tysiąca siedemdziesięciu dolarów za kilowat. Państwo dopłaca do tego siedemdziesiąt tysięcy jenów, czyli około siedemset pięćdziesiąt dolarów za kilowat. Z miejskiej kasy płyną również finansowe zachęty dla przedsiębiorców chcących wykorzystać energię słoneczną. Biorąc pod uwagę to, jak traktuje się tam problem zanieczyszczeń, myślę, że Tokio możemy uznać za metropolię przyszłości. Oby więcej miast podążyło jego śladem.